Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. W piątej części cyklu Upraszczamy wyrażenia algebraiczne. Tym razem dosyć ciekawy przykład, który może nie tyle jest super trudny, ale jeżeli pójdzie się nie tą drogą, można się tutaj naprawdę nieźle zamotać. Zaczniemy jednakowoż od dziedziny wyrażenia. Mamy pierwiastek drugiego stopnia, czyli to, co jest pod pierwiastkiem, musi być większe lub równe zeru. Jednocześnie mianownik musi być różny od zera, czyli a musi być różne od b. I tyle. Nic więcej nam nie trzeba. Gdybyśmy chcieli to jakoś bardziej rozpisać, moglibyśmy na przykład rozwiązać tę nierówność w zależności na przykład od b, czyli przyjmując b jako parametr i uzależnilibyśmy po prostu a od b, od jakichś przedziałów b. Ale to jest nam niepotrzebne, idziemy od razu do naszego wyrażenia i spróbujemy coś zauważyć. Tak jak mówiliśmy, możecie próbować to wymnażać, ale z marnym skutkiem może się okazać. I teraz tak, zauważmy na początek, że tu mamy po prostu pewną powtarzalność pewnego wyrażenia. Jeżeli to zauważymy, to możemy wówczas łatwo sobie wyłączyć to wyrażenie z pierwszego nawiasu, prawda? I zobaczcie, z drugiego nawiasu też. Ten duży nawias tutaj, on dotyczy tylko tego odejmowania, ale tu mamy jeszcze jeden nawias, więc ja i z tego jednego kwadratowego, i z drugiego mogę wyłączyć to samo. Ale to nie jest tak, że wyłączam tylko jedno wyrażenie, tylko z każdego muszę zrobić to osobno. I co ja dostaję wówczas? Co mi zostaje? Zostaje mi w pierwszym nawiasie ten mój pierwiastek, dodać 1, bo jak zabiorę to wszystko, to mi zostaje 1, razy, moi drodzy, tutaj wykasowuje mi się to, czyli zostaje 1, którego nie piszę i tylko nawias kwadratowy ogranicza się do tego nawiasu okrągłego, którego już nie muszę zapisywać. No i jak to już sobie zapiszemy, to zauważamy ciekawą rzecz, mianowicie, że ten nawias, ten nawias to jest wzór skróconego mnożenia, prawda? Czyli mam coś plus inne coś i tu mam coś minus inne coś, czyli tak zwany a kwadrat minus b kwadrat. Oczywiście tu nam się a i b powtarza, to nie jest to samo a i b, ale myślę, że wiemy, o co chodzi. Czyli możemy sobie ten nawias, ten iloczyn tych dwóch nawiasów zapisać w formie skróconej. I teraz tak, ten nawias, który mam z przodu, mogę zapisać sobie jako a minus b do kwadratu. I teraz idę tutaj. I co mi zostaje? Jeżeli ja pomnożę to, czyli to będzie według naszego wzoru skróconego mnożenia, to będzie to do kwadratu minus to do kwadratu, czyli tak naprawdę będzie pierwiastek drugiego stopnia do kwadratu, czyli to jest wartość bezwzględna. To uwzględniamy, moi drodzy, w zapisie, minus 1 do kwadratu, czyli po prostu 1. I dzięki naszemu założeniu, które tutaj mamy, a bez którego nie moglibyśmy zrobić tego, co za chwilę zrobimy, możemy opuścić sobie tę wartość bezwzględną Jako dodatnią. Bo pamiętamy, jak to jest z definicji, że jeżeli pod wartością bezwzględną są elementy większe równe 0, opuszczam ją bez zmiany znaku. I mogę właśnie to zrobić tutaj, ale tylko dlatego, że mamy to założenie. I teraz idąc dalej, co mogę zrobić? Mogę na przykład popracować nad tym, co jest w nawiasie. Czyli zostawiam sobie a minus b do kwadratu. Tu już macie wiele dróg wyjścia. I tutaj sprowadzam jedynkę do mianownika a minus b. Czyli mam a plus b minus a plus b, dlatego że ten minus wpłynie potem na ten mianownik, bo jedynkę, moi drodzy, zapisuję w takiej formie. Jeżeli nie widzimy, to ja muszę ten sam mianownik mieć, czyli mam to samo przez to samo, żeby dało mi 1. I jak ja zadziałam tym minusem, jak to włożę do licznika, no to ten zmieni znak tutaj na plus. I teraz, moi drodzy, co się dzieje? Coś tam się ładnie nam usunie, bo będziemy mieć tutaj a minus a, czyli wychodzi 0 i tutaj zostaje nam 2b w liczniku. Mogę już jednocześnie pomnożyć przez to i skrócą mi się nawiasy i zostanie tylko a minus b. I w liczniku to, co tutaj mówiliśmy, zostało 2b. I tyle zostaje z naszego pierwotnego, dosyć dużego wyrażenia. Czyli, moi drodzy, jeżeli zauważacie pewne podobieństwa, znaki Wam się na przykład tutaj kuszą Was na wzór skróconego mnożenia, warto wówczas zauważyć, czy coś się fajnego nie wyłączy, czy coś nie jest podobne, bo może się okazać, że tak jak i u nas, łatwo można to potem skrócić. Oczywiście nie jest tak w każdym wypadku i pamiętajcie o założeniach. Jeżeli nie w momencie początkowym, to w tym punkcie, gdzie gdzieś macie wartość bezwzględną albo po prostu coś takiego, co nie widzicie, jaki znak ma, warto wówczas cofnąć się do samego początku, do momentu, kiedy te wyrażenia są nieruszone i założyć, jakie mają mieć znaki. I wówczas dużo łatwiej jest tym po prostu operować. No więc, moi drodzy, to jest koniec tego przykładu. Zachęcam do kontaktu mailowego, jeżeli macie jakieś na przykład w Waszym archiwum ciekawe właśnie przypadki upraszczania wyrażeń, czy w ogóle tego typu wyrażeń algebraicznych. Chętnie umieścimy je na kanale. Zachęcam także do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnej części.